Cześć, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj żniwa u mnie, koszymy pszenica, zaczynamy. Jak widzicie, jest trochę mokro, nie udało się wszędzie dokosić, no ale te pole jest takie, że tu kurde jakaś wybija woda. Teraz jakby daorał, to zrobię takie bruzdy, żeby to spływało tam na dół. Ile tu nakosiło się? No nie za dużo. Tak około 3 ton myślę. 3 ton nawet nie. 2,5 może. Ciężko mi teraz stwierdzić. Jest też Agata, przyjechała obejrzeć, jak mi idzie ten... Jak w ogóle plonuje ten mój całoroczny trud.
Cześć, cześć.
No i mamy dwie przyczepy. Jedna wchodzi na nia 8,5 tony, na drugą 7. Więc spokojnie się zabiera. Mamy tu jakieś 2,70 do skoszenia. Na razie nic więcej.
Fajnie ci chodzi ta gałeczka.
No. Gałka z John Deere'a.
No.
No nic, będziemy się przenosić na następne pole. Teraz pojechał na usługę, ja zawiozę wózek na ostatnie pole, i będziemy kończyć. Agata trochę też ponagrywała pewnie na swój kanał, ale chyba i ciepło jest, jakoś czerwono jest.
Tak wyglądają laski no make-up na żniwach.
Aha.
No.
Dobra, jadymy tam, Agata. Jedź pierwszo.
Ale ja nie wiem, kam jechać.
No tam na to powalone.
Aha, dobra.
No, to jedź.
Tutaj to mu stanąć?
No z boku tam Kajo przyczepy postawiła.
Dobra.
No, dobra, wyskakuj.
Trochę ciężki wyjazd, bo wąsko. A jeszcze wiaderko muszę wziąć i kosa. Wziąłem kosa, jakby nie dokosił, ale no. Kosa tak tempo, że masakra. Kurwa mać. Nie da się tym gównem kosić. Tu widzicie, zostało taki, bo się takie dwa pyrtki małe niedokoszone, bo się topił. No ale trudno, nic się nie dało z tym zrobić. To się zagruberuje jakoś, jak się nie da. A w sumie nie wiem, czy wkłada tu gruberem, bo chcę tu siać rzepak. Chyba od razu orka, bez gruberowania pójdzie. Obejrzymy, jak to wyjdzie. Bo chcę jeszcze wysiąść wapno. Wapno jest zamówione, ale trzeba czekać około 2 tygodni. Też trochę zetrwie. Dobra. Kosa na przyczepa. I jadymy. Udało się wyjechać. Taki wąski przejazdy, no ale też z tym nic nie mogę zrobić. Taki to jest. Na razie będziemy sypać na ta zielono. Te pola miałem tak mniej więcej podzielone, że Arkadia i Kilimandżaro tyle samo. To porównamy na przyczepach, ile będzie. Na oko, nie? Wizualnie. Bo nie jada z tym na woga, bo nie mam kaj po pierwsze, a nie jada sprzedawać, bo wszystko dawą na górę, czekam na lepszą cena. Cena na dzień dzisiejszy to około 600 zł netto. Agata też nagrywo.
O, nagrywamy się z dwóch kamer. No, także...
Zaparkujemy tu. Później się obrócimy do wyjazdu, żeby było lżej wyjechać, bo na razie jak będzie zasypane, to może być ciężko ruszyć. O, idzie Agata, nagrywa se też na swój kanał. Idę na kombajn. Też trochę mokro.
Ale tam bardzo, tak mi się wydaje.
No.
Tam jak się szło, to się aż deszcz zapadały w których momentach.
No, tam było miękko, wiesz, tam zawsze jest mokro. Idę obejrzeć tam. Ogólnie tak to było czysto. Prawie do samych żniw, jedynie teraz te deszcze takie lipcowe. Bo tam kaj powalone to już zaczynało trochę przerastać. No, ale takie powalone to źle się kosi. Jeszcze jak trochę stoi, trochę leży, to już w ogóle. Ale no na szczęście jedno takie pole. Reszta jest w miarę stojące. Koszymy prawie że przedostatnie pole. Zostało nam to pole gnięte. Objechaliśmy tam dwa razy. Znaczy roz dookoła, no i stwierdziliśmy, że to lepiej niech se dosycho jeszcze. Bo to jeszcze nie było taki, wiecie, do koszenia idealne. Nie mam tego wilgotności mierza dzisiaj, ale było troszkę ponad miara, bo czuć było w ręce, nie? No i teraz koszymy na razie stojące, tam się zaraz wrócimy, ale to już było 2 godziny temu, a 2 godziny w takim hycu to jest dużo, nie?
No, taki hyc to...
No to pierwsze, co my tam kosili, kaj się topił, to też jeszcze nie było taki do końca. Nie było taki do zmagazynowania. Ale teraz już powinno być ok wszystko. No,
Jutro też będziecie siec?
no jutro na usługi.
Na taki słuchaj?
Będę, ała kur, odwoził będę.
Tak, jeszcze se złamaj palec albo coś.
Także dzisiaj to jeszcze musimy ściepać.
No.
No. Potem jeszcze na to powalone i to już sobie już mogę jechać do chałupy. Kolejne pół hektara za nami, teraz sypani. Teraz Agata.
Czyli stały. O, zwierzę!
Kurwa, nie wyjada.
O, o.
Już czuję, że będzie bieda wyjechać, bo widzę, jak przednie koła się zapadły. A tu jeszcze będzie... Kurde, nie wiem. Najwyżej odepniemy ta jedna przyczepa i zostanie tu, a potem Soponia przyjada. To znaczy jak pojedziemy na tamte pole, nie? Tu jakaś jest ścieżka, ale to chyba na tym pasie i...
Tu i tu będzie ścieżka chyba. Zostanę na ścieżce, na ścieżce jest zawsze twardziej. Bo tu się zapadło, tu czuć twarde. Mogę zaraz się tu kierować. No, tu i tu jest ścieżka, dobra. Może się uda wyjechać. Przedostatni sypani. Teraz no byle stąd wyjechać. Reszta już mnie nie obchodzi. O Jezu, ciepło jest strasznie. Masakra. Jeszcze zostało mi trochę wody, ale nie uschnę. Zaraz Agata też jedzie. Już cały dzień my tu spędzili. Dosypiemy zielono do pełna. Agacie domy, żeby nagrała wyjazd. Można grosz wyjazd.
Co?
Wyjazd nagrosz.
To słyszała.
Ostatni zbiornik i koniec na dzisiaj. Tu przed nami jakaś akcja. Coś się dzieje, jakiś wypadek chyba. Mam nadzieję, że przejadymy. Bo jak jeszcze będziemy musieli stać w korku, to lipa. A coś zamiatają już. Dobra. Nic nie jedzie, to but. Nic się nie dzieje. Tu na razie jest spoko droga, a potem będą górki. A na przyczepach jest 15 ton na pewno. Bo na tej mojej będzie z 8, a tamta jest full, to na pewno mój też 7. Na ta moja, jak jechałem do skupu, to było 8600. Teraz nie jest jeszcze tak do pełna na maksa, ale brakuje tam 15, 10 cm może do końca, na wysokości burty. No ale 8 ton tam jest. To zależy, jaką gęstość będzie, nie? No to wiadomo.
Powiem wam, że jakby była ta jeszcze zielono pełno, to bym był zadowolony. Tak jestem zadowolony, ale to jeszcze nie jest to do końca. Przez to polegnięte, że tam było dużo powalonego, to to zaniżyło trochę, bo wiadomo, polegnięte to nie idzie tak podebrać, żeby wszystko pozbierać. I to tak, pewnie to, co brakło na tej zielonej, to było w tym polu. Ale trudno. Na przyszły rok będzie lepiej, myślę.